Finanse sprzyjają realizacji kreatywnych pomysłów, a tych w Lubaniu nie brakuje. Spotkania autorskie, treningi, zajęcia, eventy czy różnego rodzaju warsztaty. Wszystko to dla mieszkańców miasta od lubańskich klubów i jednostek. Jednak do realizacji wspomnianych przedsięwzięć potrzebne są środki. Dzięki dotacjom miejskim, jak również tym zewnętrznym, można działać sprawniej i na znacznie wyższym poziomie. Stąd dziś opowiemy o bieżącym wsparciu finansowym dla organizacji, stowarzyszeń i jednostek działających na terenie miasta Lubań.
Samorząd lubański stale wspiera działania lokalnych organizacji pozarządowych i stowarzyszeń. W bieżącym roku w ramach wsparcia miasto przyznało klubom sportowym dotację w wysokości 160 tysięcy złotych.
Uznajemy, że to właśnie kluby sportowe w sposób najwłaściwszy poprzez pasjonatów, działaczy, rodziców, a przede wszystkim zaangażowaną młodzież wykorzystają te środki na to, aby przede wszystkim oczywiście rozwijać talenty młodych osób i tych, które w danych klubach sport uprawiają.
Pomoc finansową otrzyma 8 klubów sportowych działających na terenie Gminy Miejskiej Lubań. Termin realizacji zadań objętych wsparciem rozpoczyna się w marcu i potrwa do 31 grudnia 2021 roku.
Bardzo dobrze, że takie środki są, że są organizowane konkursy tego rodzaju. Dzięki temu klubom takim jak my pozwala to na funkcjonowanie, życie codzienne, funkcjonowanie codzienne, jak i różnego rodzaju inne zajęcia.
Dzięki przyznawanym dotacjom kluby sportowe z pasją i zaangażowaniem na co dzień zachęcają mieszkańców Lubania do różnych form aktywności fizycznej.
Te pieniążki głównie idą na utrzymanie tej sali, bardzo fajnej, tylko małej. Idą na licencje trenerskie. Są również przeznaczone na nasze wyjazdy, na zawody. Jak co nieco zostanie, to mamy z tego jakieś skromne pensje, jakieś tam, nie wiem, czy wyjdzie po 100 zł.
W latach 2019-2021 w ramach otwartych konkursów ofert z zakresu wspierania i upowszechniania kultury fizycznej Gmina Miejska Lubań w formie dotacji celowych przekazała środki w 2019 roku w kwocie 227 tysięcy złotych, a w 2020 roku kwotę 250 tysięcy złotych. Kluby sportowe chętnie sięgają po środki miejskie, dzięki którym mają możliwość upowszechniania kultury fizycznej i sportu wśród dzieci, młodzieży i dorosłych lubanian.
Dofinansowanie ze środków zewnętrznych otwiera jednostkom miejskim drogę do realizacji wielu interesujących projektów. Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Lubaniu w ramach programu Partnerstwo dla Książki otrzymała z Ministerstwa Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu grant w wysokości 23 200 zł na projekt pod nazwą Biblioteka Zawsze w Modzie odsłona druga. Projekt będzie kontynuacją działań prowadzonych w ubiegłym roku i zakłada szereg ciekawych spotkań i wydarzeń, w których będą mogli wziąć udział mieszkańcy Lubania.
Zaprosimy ilustratorów książek, poprowadzone będą również warsztaty kaligrafii, to dla tej młodszej grupy. Liczymy też na to, że gościć będą w Lubańskiej Bibliotece autorzy polskich kryminałów Robert Małecki czy Hanna Greń, którą gościliśmy online. Będzie również zorganizowane spotkanie z podróżnikiem, ewentualnie będzie to Tomasz Michniewicz lub Tomasz Gorazdowski z Nowego Radia 357.
Równie ciekawie zapowiada się udział Gminy Miejskiej Lubań w projekcie Lokalny Animator Sportu. Przy wsparciu ze środków zewnętrznych pozyskanych w ramach kolejnej edycji programu rządowego Sport dla wszystkich dzieci na 2021 rok w Szkole Podstawowej nr 4 w Lubaniu będą realizowane zajęcia pozalekcyjne i pozaszkolne z animatorami sportu.
Animatorzy prowadzą zajęcia praktycznie zawsze od godziny 15, niekiedy od godziny 16 do godziny 20. Przy czym we wtorki i czwartki są tam grupy zorganizowane, a w innych dniach już indywidualne spotkania. W soboty i w niedzielę Orlik jest czynny od godziny 10 do 14.
Gmina Miejska Lubań od początku roku zabiega o pozyskanie środków w ramach wielu programów.
Oczywiście to nie jest koniec pozyskiwania środków zewnętrznych, nie tylko krajowych, ale i europejskich. Mam nadzieję, że już wkrótce kolejne pieniądze trafią do naszej gminy.